Alfredzie, czy moja jaskinia jest już gotowa? Musi być na wypadek, gdyby Gotham City potrzebowało wielkiego bohatera. Tak jest, panie Wayne. Właśnie przed chwilą dostałem wiadomość, że wszystkie ulepszenia i modernizacje zostały już wprowadzone. Czy jest pan ciekaw efektów? Ojej, to wspaniale! A moje kostiumy gotowe? No wiesz, te specjalne. Tak, tak, wszystko jest zrobione. Jeśli pan zechce, możemy zacząć od zwiedzania właśnie komnaty z pana strojami. Panie Wayne, czy zechce pan ocenić stojak na pana kostiumy? Wiele pracy nad nim spędzono. Jasne, Alfredzie, pokazuj, co tam mi zbudowali. Oto ten stojak. Pierwszy kostium to specjalny strój na wielkie występy i gale. Drugi to klasyczny strój Batmana do zadań specjalnych w Gotham City. Strój do zadań podwodnych oraz strój treningowy. Alfredzie, to jest wspaniałe. Proszę, pokaż mi resztę mojej bat jaskini. Drogi panie, przejdźmy teraz do centrum dowodzenia. Wspaniałe miejsce, Alfredzie. Będę mieć stąd oko na całe Gotham City. Spójrz tylko, ile tutaj jest sprzętów. Ma pan rację, panie Wayne. Najnowsze komputery, oprogramowanie i rzut z kamer z całego miasta. Gotham City może czuć się bezpieczne. Wspaniale, Alfredzie. Tego właśnie mi było potrzeba. Najnowszych technologii. No cóż, wypijmy za to zdrowie. Na świętowanie przyjdzie jeszcze pora, panie Wayne. Zejdźmy teraz na dół, pokażę panu więzienie oraz specjalną komorę do zmiany stroju. Panie Wayne, oto cela więzienna. Będzie pan tutaj mógł zamykać wszystkich złych złoczyńców. Wspaniale, Alfredzie. Widzę, że ma specjalne zabezpieczenia i żaden złoczyńca się stąd nie wydostanie. Jestem pod wielkim wrażeniem, Alfredzie. Tylko powiedz mi proszę, gdzie jest schowana moja tajna broń, czyli batringi? E, Już, panie Wayne, już panu pokazuję. Otóż jest to specjalna skrytka. Należy obrócić tutaj oto tą ściankę i mamy tajną broń Batmana. Panie Wayne, czy jest pan gotowy na przymiarkę strojów Batmana? Oczywiście, Alfredzie. Czekam na to z niecierpliwością. Zaczynajmy. Dobrze, Alfredzie. Jestem gotowy do przymiarki pierwszego kostiumu. Idę do komory. Odłożę mój kieliszek i wskakuję. Uwaga, pierwszy strój. Pierwszy strój superbohatera. Gotowe.
Panie Wayne, wygląda pan wspaniale. Może objaśnię kilka kwestii. Jest to szary strój Batmana z granatową peleryną i oczywiście z rękawicami bokserskimi. Może pan w tym spokojnie trenować. Wspaniale, Alfredzie. Treningi w tym stroju będą o wiele lepsze. Mogę boksować wszystkich złoczyńców. Alfredzie, idę po następny strój. Wskakuję do mojej komory i uwaga, zamieniam się w specjalnego Batmana na uroczystości. Wspaniale, panie Wayne. W tym stroju będzie pan wyglądać olśniewająco na wszystkich występach i przemówieniach. Oto jeszcze pański mikrofon, proszę. O, dziękuję ci, Alfredzie. Spójrz tylko na mnie. Złota marynarka, złota peleryna i złota maska. Wyglądam wyśmienicie. Spójrz tylko. Alfredzie, jestem gotowy przymierzyć następny strój. Oto on. Strój do zadań specjalnych. I jak, panie Wayne, jak pan się czuje w tym stroju? Oj, Alfredzie, trochę ciężko mi się chodzi i ciężko oddycha. Nie ma co się dziwić, panie Wayne. To jest specjalny strój do zadań pod wodą. Jest niebieski, ma maskę tlenową i oczywiście aerodynamiczny, żeby pan się szybciej poruszał pod wodą. Na koniec niech pan założy jeszcze płetwy. Zobaczymy, jak całość wygląda. Dobrze, Alfredzie, już przymierzam. Zakładam pierwszą, drugą. Ojejku, zaraz się przewrócę, nie mogę w tym chodzić. Dobrze, może pójdzie się pan już przebrać w ostatni strój, bo w tym pan sobie zrobi jeszcze jakąś krzywdę. Masz rację, Alfredzie, zaraz się przewrócę. No. Uwaga, przymierzam ostatni strój. I oto on. W tym czuję się najlepiej. I jak, paniczu, czy ten strój jest dobry? Wspaniale, Alfredzie. Spójrz tylko, jak się prezentuje. Ten strój jest idealny. Ciemny, nie będzie widać mnie w mrokach Gotham City. Czyż nie wyglądam wspaniale? Y, tak, tak, panie Wayne, y, ma pan rację. Ale może skończmy już te przebieranki i wróćmy na nasze przyjęcie. Goście na nas czekają. Tak, tak, tylko muszę się przebrać. Nikt przecież nie może wiedzieć, kim jest tajemniczy Batman. To idę się przebrać w mój y, normalny strój. I jak, paniczu Wayne, jest już pan gotowy?
No już, już się przybieram. O, jestem. Troszkę się tym przebieraniem zmęczyłem, no ale cóż. No dobrze, paniczu, wracajmy już na górę, na przyjęcie. Wszyscy na pana czekają. Tak, tak, jeszcze tylko rzucę okiem na moją wspaniałą jaskinię. Nie mogę się nadziwić, jest po prostu wspaniała. Mm, już nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł usiąść za komputerem i złapać jakiegoś złoczyńcę. Tak, to moje zadanie, chronić Gotham City. No ale dobrze, dobrze. Chodźmy już, Alfredzie. Chodźmy, chodźmy.